Good to be
Cześć, witam znowu w moim garażu. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować nowy interfejs firmy MaxiEcu. Ja już korzystam z programu oraz głowicy Maxi od jakichś trzech czterech lat. Posiadam już też starszy model, dość sfatygowany, który służył mi niezawodnie przez trzy lata. Zaczynałem od jednej marki, bo taką opcję wybrałem w miarę, a dalej, że tak powiem, rozwoju dokupowałem po prostu kolejne, które były mi potrzebne. Nowy interfejs. Dlaczego? No dlatego przede wszystkim, że nie muszę latać już nigdzie z kablem. E, tutaj wiem, że były interfejsy e, z Bluetooth. Ja niestety wziąłem e, na kablu, a w nowy interfejs ma już e, łączność za pomocą Wi-Fi i Bluetooth w standardzie. Wiem, że w niektórych e, innych markach łączność bezprzewodowa jest w opcji, za co musimy dopłacić. No tutaj Maxi w nowym interfejsie dało nam łączność bezprzewodową Bluetooth i Wi-Fi. Czemu jest to ważne, że jest i Bluetooth, i Wi-Fi? Wiecie, ja na przykład nie korzystam z najnowszego, jaki jest dostępny laptopa e, tutaj u siebie, bo po prostu trzymam go w garażu. Jest to laptop, którego nie będzie mi szkoda, kiedy coś mu się stanie zwyczajnie. No i on niestety nie ma w sobie Bluetooth, ale ma Wi-Fi. No i to już umożliwia mi korzystanie z nowego interfejsu. I co ważne, opowiemy sobie dzisiaj o tych interfejsach. Zrobię też porównanie starego interfejsu z nowym interfejsem. Załączę Wam też specyfikację techniczną.
A dla wytrwałych, którzy zaczekają do końca, mam fajny prezent w postaci kodu rabatowego, który dostaliśmy od firmy Maxi. Także zostańcie z nami do końca. Dobra, do rzeczy. Teraz porównamy sobie stary interfejs z nowym. Potem e, wrzucę Wam gdzieś specyfikację techniczną, gdzie na dole też będzie konkretnie z parametrami, czym się różni stary od nowego. Ale teraz tak pokrótce opowiem. No, musicie wybaczyć, mam tu ściągę. Więc tak, nowy interfejs, e, multiplexer. Mamy w nim trzynaście podwójnych linii magistrali danych. E, w tym nowym interfejsie nie ma wyboru czy Bluetooth, czy Wi-Fi. Tak jak wcześniej wspomniałem, mamy wszystko razem, czyli bardzo fajnie. W porównaniu do poprzedniej wersji mamy dużo szybszy procesor. Zapewnia producent, że nawet dziesięciokrotnie szybszy. Do tego mamy wytrzymałą budowę z A B S u i zaleta, którą będę zawsze podkreślał. Interfejs jest mały, można powiedzieć, że kieszonkowy. No i przede wszystkim powiem Wam, że doświadczenie, jakie miałem z firmą Maxi przez trzy lata, było bardzo dobre. Ze względu na to, że jak wiadomo, nie jestem alfą i omegą. Też miałem w różnych autach różne problemy, jeśli chodzi o jakieś adaptacje kodowania. Czasami wiadomo, że wchodzą non-stop nowe aktualizacje, nie wszystko zawsze działa. Ja też często korzystam z wersji beta, pobieram i sprawdzam nowinki. Jak coś nie działa, to zaraz robię loga i zgłaszam firmie. I nigdy nie zostałem bez odpowiedzi. Zawsze była udzielona pomoc, także trzeba to firmie przyznać, że jak to się mówi, na klienta nie wypinają się. A to w dzisiejszych czasach powinno się cenić. Także jeżeli o czymś zapomniałem, wrzucę Wam link, gdzieś tu się teraz powinien wyświetlić. Wrzucę Wam link do strony firmy Maxi, gdzie będziecie jeszcze na spokojnie sami mogli doczytać, zapoznać się z ofertą. I tak jak mówię, nie musimy kupować pełnej licencji, możemy sobie kupić interfejs i dokupywać marki. Fajne jest to, że jeżeli dokupimy markę typu B M W, mamy wszystkie modele. No dobra, ale myślę, że dość ględzenia. Chodźcie, pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda w praktyce. Jak widzimy, po lewej stary interfejs, po prawej mamy nowy interfejs. U mnie już stary interfejs na nic się nie zda, bo moja licencja została przypisana na ten nowy interfejs, także e, numery ze starego interfejsu do niczego mi się nie przydadzą, także z tym interfejsem możemy się pożegnać. Tutaj jak widać mamy aplikację i tak, podświetlone to są marki, z których ja korzystam. Z racji tego, że dzisiaj u mnie jest akurat Kia, wejdziemy sobie w Kię. Ja teraz pójdę, e, włożę do gniazda O B D interfejs, no i pokażę Wam pokrótce, jak używać programu Maxi. Aha, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. E, interfejs łączy nam się za pomocą Wi-Fi i Bluetooth. I teraz tak, e, co jest fajnego? Fajne jest to, że na laptopie mamy e, program, którym możemy podglądać parametry bieżące, e, możemy robić kodowanie, adaptacje, e, wchodzić w konkretne moduły w aucie, e, możemy e, kasować usterki. E, dla mniej wprawionych pokażę, e, jak zrobić automatyczne skanowanie całego auta, przy czym usterki możemy wtedy usunąć lub możemy te usterki pozostawić dalej. Jest też aplikacja o nazwie Maxi trzysta dwadzieścia siedem, którą możemy sobie pobrać ze sklepu Play. No i jeżeli nie mamy pod ręką laptopa, możemy sobie odpalić aplikację, włożyć interfejs do auta. Nie ma najmniejszego problemu z racji jego rozmiarów, możemy nawet go wozić w schowku, sprawdzić pamięć błędów, skasować te błędy oraz podejrzeć parametry bieżące naszego auta. Dobra, ja wkładam interfejs do auta i za chwilę widzimy się przy aplikacji. Ok, czyli tak, mamy Kię, wchodzimy sobie w markę Kia, szukamy sobie modułu naszego modelu, szukamy sobie modelu naszego auta, czyli mamy Picanto, rocznik dwa tysiące dziesiąty, I tutaj mamy. Możemy wejść w immobilizer, silnik benzynowy, diesla, system bezpieczeństwa, system hamulcowy, układ kierowniczy. E, ja jeszcze mam drugie auto, to jest B M W. E, w B M C jest tych dostępu do tych sterowników dużo więcej. Tutaj nie chodzi o to, żeby pokazywać nie wiadomo ile sterowników. Tutaj chodzi o to tylko, aby pokazać Wam, jak działa sama aplikacja. No więc tak, wybraliśmy sobie markę, model, rok. No i teraz, jeżeli nie mamy wprawy, nie wiemy za bardzo, jak się programem posługiwać, klikamy sobie lupkę i pyta nas się program. Mówi nam, że nie wybrano silnika, czy kontynuować skanowanie pojazdu pomijając elektronikę silnika. I czy automatycznie ma skasować zarejestrowane usterki. Chcemy skasować zarejestrowane usterki, więc klikamy sobie tak. No i teraz chwilę czekamy. Program nam przeszuka wszystkie sterowniki oprócz sterownika silnika, bo nie wybraliśmy go. I wyskoczy nam na końcu protokół diagnostyczny, gdzie będzie podpisany każdy sterownik oraz czy w danym sterowniku są jakieś błędy, czy ich tam nie ma. No i mamy protokół diagnostyczny, elektryczne wspomaganie kierownicy, brak kodów usterek, system bezpieczeństwa, brak kodów usterek, jakiś mamy jeden sporadyczny, niskie napięcie akumulatora, no ale to wiadomo, może gdzieś kiedyś był rozładowany. No i system hamulcowy bez usterek. Wychodzimy sobie z protokołu i teraz wchodzimy sobie w silnik i tutaj jest silnik jeden jeden. No i wyskoczyło nam, mamy wersję oprogramowania, oprogramowanie E Q, numer kalibracji, dostawca, wersja oprogramowania naszego sterownika oczywiście. Wchodzimy w usterki, mamy nieprawidłowy sygnał z czujnika spalania stukowego jeden bank jeden lub pojedynczy czujnik permanentny, czyli błąd mamy stały. Czy taki błąd się da skasować? Czasem da, czasem nie da, czasem po odpaleniu za chwilę znowu nam on wyskoczy. Ok.
Co możemy robić dalej? Możemy sobie tutaj zrobić podgląd parametrów bieżących. Mamy czasy wtrysku, regulacja spalania stukowego. No jest tutaj bardzo dużo opcji, no ale to już dla bardziej zaawansowanych osób. Oczywiście mamy też adaptację. Tutaj akurat jest kasowanie parametrów adaptacji silnika, no ale to jest e, mało ważne. Tak jak wspominałem wcześniej, w, u mnie w B M C tych adaptacji jest naprawdę dużo. Możemy programować od akumulatorów do jakichś tam, e, kodować, przepraszam, akumulatory do oprogramowania jakichś tam świateł typu odprowadzenie do domu i tak dalej. To już każdy musi sobie wziąć markę swoją i po zwyczajnie usiąść i się pobawić tym. Dobra, myślę, że wyjaśniłem, do jakich zastosowań taki interfejs może nam się przydać. Oczywiście niejednokrotnie porównywałem go, tak jak mówiłem wcześniej, mam B M K też. Porównywałem i opisy błędów i co mogę zrobić przy niej tym interfejsem, a inpą lub instaą. I naprawdę pokazuje, Maxi spisuje się, pokazuje dobrze. Także myślę, że jeżeli ktoś zdecyduje się na ten interfejs, nie będzie zawiedziony. Jest on tak mały, że nawet zwyczajnie będziecie jechali kupić sobie jakieś auto. Jest to dosłownie chwila podłączyć takie auto i mamy już jakiś zarys yy, zwyczajnie stanu tego auta, tak? Jeżeli kupicie sobie taki interfejs, możecie też e, poczytać po forach, jakie są parametry, e, na przykład e, wtryskiwaczy, potem wejść w parametry e, bieżące, odpalić takie auto przed zakupem, e, podłączyć sobie interfejs, no i sprawdzić, nie? W jakim, w jakim stanie są choćby nawet wtryskiwacze, e, ile sterownik chce mieć ciśnienia do ładowania, ile rzeczywiście daje turbina. Odczytać kody błędów. Naprawdę z czystym sumieniem powiem Wam, że spisuje się. Ok, ale jeżeli zostaliście ze mną do końca, mam dla Was kod rabatowy. Jeżeli będziecie chcieli kupić interfejs, licencję Możecie sobie wpisać kod maxi pięć i w ten sposób otrzymacie pięć procent rabatu na swoje zakupy na stronie maxiecu kropka p l. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę, suba i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!